Cześć, witajcie. Dzisiaj ostatni dzień turnieju. Możemy sprawdzić, jak spisuje się moja obrona, czy coś się wydarzyło. <laughs> No i się wydarzyło. Z poziomu E zaczęli się bronić na poziom B. Świetnie. Ok, to były moje ataki. Na szczęście jeszcze bez zera. Tutaj spróbujemy zaatakować kolejnego przeciwnika. Przydałaby mi się tutaj, tak myślę sobie, prowokacja startowa na... Tak, tak myślę, tak zrobię i pozbędę się tutaj. Mm-hmm. Będziemy obijali. Tak, tu zrobimy w ten sposób. Yy, dobra. Mamy lekarza, wskrzeszacza. Dobrze. Spróbuję za- zrobić to w ten sposób. Ok, jest dobrze, bo mam kilka niebieskich, czy jak tutaj przesunę. Walfrikę. Tu tak zrobimy. Cyk. Dobrze. Teraz mogę oczyścić status. Uderzyć sobie spokojnie. Dobrze. Teraz podejrzewam, że znaczy nie wykończę go fioletem, ale spróbuję zrobić w ten sposób. Podciągnę trochę fiolet. No, uderzysz. Dobra, odbiło się. Zatruć się. Włączę sobie jeszcze prowokację na chwilkę. Ok. Tu może niebieski klocek. Dobrze. Dobra. Wydaje się, że wszystko już jest w porządku. Dobra. Pierwsza szybka walka. No, oby tak zostało do końca. A, może włączę tutaj dźwięk. O. E, dobra. Idziemy dalej. Dobra, teraz powinny być schody. Jest Milady, mamy prowokację. Nie mamy żółtych bohaterów, więc może sowy nie będę brał. Kogo tutaj wziąć? Czy tutaj będzie... A nie, no bo on tutaj będzie... No nie wiem, no zastanawiam się, czy tutaj przypadkiem nie wziąć...
Ale hmm, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Blokada, oczyszczenie. Prędzej, ale co, wezmę sobie Luksiu, tu mi się przyda. Oczyszczeniem statusu. Dobra, weźmiemy inny oddział. I dobrze, ruszam. Dobrze, mam niebieski. Teraz pytanie brzmi, czy nie odpalić sobie jeszcze mocniejszego ataku, żeby troszeczkę bardziej pobolało przeciwnika, ale z drugiej strony ile mam tutaj ataku? Na tą chwilę mam pięćdziesiąt. Dobra. Mocniej. Teraz zrobię to w ten sposób, żeby jeszcze jedną rundę wzmocnić na mocniejszy atak. Mam tutaj już pięćdziesiąt pięć. Dobra, uderzę, bo tutaj nie ma co chyba się już bawić. Dobiję go. Chyba że świetnie. Troszeczkę się klocki rozjechały, ale ile mam rund tutaj? Mam jeszcze pięć rund do odbijania. Okej, to powinienem sobie tutaj szukać klocków, podjadę niebieskimi i, i kończymy zabawę. Świetnie. Udało się. Ruszam dalej. Dobra, mamy Alfrikę, czyli tak, przyda mi się prowokacja na, na start. Dobrze. Tu jest wskrzeszanie. No, dużo mamy Alfrik, czyli priorytetem będzie usunięcie lewej strony. Hmm, blokady. No nie wiem. Nie wiem, co tutaj. Krwawienie, oczyszczenie statusów. Nie, pójdę tak samo. Nie będę tutaj nic za bardzo kombinował. Dobrze. Trochę brakuje mi tutaj e, niebieskiego. Ale co zrobić, żeby on mi się pojawił? Spróbuję na razie w tą stronę. Może się pojawi jakiś niebieski klocek. A i troszeczkę nieszczęśliwie tutaj. No muszę w ten sposób zagrać. Dobra, Alfrika. Niebieski Tur. Dobrze, to teraz no muszę się zająć tą stroną. Dobrze. Tak nie do końca dobrze, jak myślę. Hm. Nie było wskrzeszenia. No, robi się kłopot, niestety. Okej, ale co dalej? Żeby teraz z tymi niebieskimi spróbować. No muszę w ten sposób to zrobić. Postaram się wymusić prawą stronę. Albo ile mam tutaj jeszcze do odbicia? Trzy tury. No nie mam żółtego. Eee... Idę na żywioł trochę. Ryzyk fizyk, trudno, bo nie wiem co zrobić. Czy podciągnąć tutaj, uderzyć niebieskim, załaduję niebieski, nic mi to nie da. Mm, nie mam ani fioletu zbytnio, mam tylko dwa kolory do odpalenia. Eee, chyba że mi tutaj coś skoczy. Dobrze, no jest lepiej. Dobrze, no to tak robimy. Dobra, mamy Tiniusa. Proszę, wskrzeszaj sobie. Nie jest najgorzej. Dobra, zginiesz. Wszyscy mamy odbicie. To teraz... Teraz biję tu. Dobrze. I chyba teraz. Jest, pięknie. Dobrze, teraz mam jeszcze... Zostały mi dwa ataki. Okej, mamy Milady, nie mamy wskrzeszacza. <clears throat> Ale mamy za to e, ciemnopierza. Odbijanie się przyda. Kajdan może nie, ale teraz pójdę w ten sposób, żeby troszeczkę ich wykrwawić też jeszcze bardziej. Mam nadzieję, że teraz to się uda. E, Hmm, średnio jest. No jest średnio. Jeśli o to chodzi. Wezmę tak zielony. Dobra, bij mi lady. Jeśli możesz, może jeszcze jakiś zielony. Dobrze, świetnie. Dobrze. I teraz tak bym zrobił to. Ach, szkoda, że nie zdążyłem. Okej. Nie jest najgorzej. Teraz zrobię to w ten sposób, że wyczyszczę chociaż tu stronę. Uderzę w ten sposób. Postaram się uderzyć w ten sposób. Świetnie. I sobie wzmocnimy życie. Dobrze, jeszcze poczekam chwilkę. Tak. Proszę bez... Ajajajaj, niepotrzebne. Dobrze, i teraz... Tak, tak, tak. O, jeszcze jest. Okej, jeszcze kogoś zabiję pewnie. Kopalina. Fast and kill. I kończymy. Dobra, świetnie. Kolejny atak udany. No i mamy ostatni przystanek. A tym ostatnim przystankiem jest Tamerlan. Z Gartenem. Obniża maksymalne zdrowie. Wszyscy są odporni, odmienia status. Dobrze, no mamy tutaj też słonia strażnika. Grubo, naprawdę będzie ciężko, ale mamy dwóch żółtych, dlatego postaram się e, wziąć... Tak, pójdę tym samym składem. Na żółtych idealna jest sowa, bije o wiele mocniej. E, no i będę musiał chyba nią zacząć, tak myślę. Tak zrobimy, tak, będę tam zielony po prawej stronie, tak jak widzicie. Dobrze. Co zrobić? Tutaj pójdę. A, tu jest ta. Ojejku. Mocno.
Kontratakuję. Mocno. Nie będzie tak lekko. Muszę się wstrzymać chyba. Zrobimy w ten sposób. I jeszcze będę musiał uderzyć raz prowokacją. Dobrze. Słoń chyba mnie teraz <clears throat> rozjedzie. Tak jak myślę. Co zrobić, żeby podciągnąć ten niebieski? Żeby połączył mi się w ten sposób. Dobra, zrobimy ryzyk fizyk. Niebieski? Jest. No i teraz liczę na farta. Liczę na farta. O ja cię pierdzielę. Co to było? Dobrze. Teraz tak. Nie wiem, co robić. Ona będzie mnie czyściła ze statusu. Nie wiem, czy po prostu Vivikę nie przeczekać. Myślę, że chyba to będzie najrozsądniejsze. Niech ona mi ściągnie to wszystko. Tak. Okej. Dobra. I teraz... Teraz zrobimy... Tak, czyścimy. Wow! Nie wyczyszczę tego. Co to jest? Aha, nie do wołania czarami. O matko. No to lipka trochę. To w ogóle jest ciężkie. No to muszę zrobić. No dobra, ile masz życia? dwieście pięćdziesiąt dziewięć. No zgiń. Dobra, udało się. Tylko obyś go nie wskrzesiła. Prawie. Troszeczkę szczęśliwie. <clears throat> Ale co teraz? Muszę uderzyć zielonym. Dobrze. Teraz co? No zbytnio nie ma Co? Muszę chyba troszeczkę iść na wyczekanie. Aż zaczną działać. Słoń. Ale ma hita, ja cię kręcę. Mocno. Ale no wykrwawcie się trochę. Dobrze. Sowo, masz mocne krwawienie. Rewelacyjna jesteś. Ojejku, ale szał. No dobrze. Strzeż kogoś. Jest dobrze. Mamy prowokację. Teraz już dalej. Strzał. Pięknie. No i ciężka walka, przyznajcie. Także udało mi się. Rewelacyjnie. No dobrze, dzisiaj mamy czwartek, czyli jeszcze przystąpię do ostatniego dnia w piątek, jutro. Mm. Okej. Zobaczmy, jak to wygląda. Obrona tutaj szesnaście minut temu, B, no to jak pójdzie w górę, to będzie naprawdę dobrze. Generalnie pięćset dziewiąte miejsce, mimo że obrona tak się nie spisuje. Nie jest źle. Sprawdźmy, kto tutaj z topki jest wysoko z Polski. Nikt mi się nie rzuca w oczy. No dobra. O, jest, jest Mario. Pozdrowienia dla ciebie. sześćdziesiąte drugie miejsce. Super. Jaką masz obronę? Aha, z Ksianarą i z Goblinem. Ekstra. I ktoś jeszcze? Chyba już nie. Dobra. No nic, no to, to dzięki i do zobaczenia w ostatnim dniu, piątym. Trzymajcie się.